Znajdujemy się przed Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym. Duża inwestycja, chyba wyczekiwana w Rawie Mazowieckiej.
Tak, wyczekiwana. Tutaj była zajezdnia autobusowa. Po dwóch latach inwestycji powstał ten obiekt, czyli Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne. Jest to obiekt przeznaczony dla osób niepełnosprawnych z niepełnosprawnością średnią i ciężką. Powstał on, został on sfinansowany przez budżetu miasta oraz dofinansowany z Funduszu Solidarnościowego.
Jaki był koszt tej inwestycji?
Przeszło sześć milionów złotych, przy czym trzy miliony Fundusz Solidarnościowy.
A jeżeli chodzi o utrzymanie centrum, kto będzie pokrywał koszta?
Utrzymanie tego obiektu i funkcjonowania tej placówki, to środki będą pochodzić z, też z Funduszu Solidarnościowego. Natomiast zdaję sobie sprawę, że nie zawsze, nie wszystkie te koszty będą wystarczające na utrzymanie tej placówki, więc będziemy uzupełniać to z budżetu miasta. Tak to jak to jest i w innych placówkach, szkołach, przedszkolach, żłobku również.
Ta inwestycja to było takie pana oczko w głowie?
Tak, ta inwestycja już była planowana trochę wcześniej i pięć lat temu, jak ubiegałem się o urząd burmistrza, chciałem, aby w tym miejscu taki obiekt powstał. Przychodziły do mnie różne osoby, mieszkańcy Rawy Mazowieckiej, które mają osoby niepełnosprawne i akcentowały, że taka jest potrzeba. Stąd, stąd był pomysł, szukaliśmy środków finansowych, pojawił się program, była możliwość wybudowania tego obiektu i uruchomienia te, tej placówki.
Czy to jest kolejny krok w likwidowaniu barier dla osób niepełnosprawnych w mieście?
Tak, jest to kolejny rok w likwidowaniu barier dla osób niepełnosprawnych. Wcześniej uruchomiliśmy dzień, dom dziennego pobytu w domu parafialnym Kościoła Ewangelickiego. Tam seniorzy pojawiają się, tam spędzają czas i tworzymy, dajemy ofertę dla mieszkańców Rawy Mazowieckiej, również tym, dla tych osób niepełnosprawnych, różnoraką ofertę. A ten obiekt jest jednym z elementów tej oferty.
Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w Rawie Mazowieckiej jest ośrodkiem wsparcia dziennego dla osób niepełnosprawnych, dorosłych z terenu miasta Rawa Mazowiecka. Beneficjentami całego programu będą osoby ze znacznym, z umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. Jeżeli chodzi o symbolikę niepełnosprawności, jest to bardzo obszerny przekrój od niepełnosprawności intelektualnej po schorzenia ruchowe. Oczywiście osoby będą mogły skorzystać tutaj z centrum W, w zakresie pobytu całodobowego możemy przyjąć do placówki dziewięć osób, natomiast jedenaście osób będzie przyjętych w zakresie wsparcia takiego dziennego, skorzystania z zajęć i, i tutaj usług centrum.
Jakiego rodzaju będzie to pomoc?
Planowane jest, planowane jest zatrudnienie y, terapeuty zajęciowego, rehabilitanta, więc nie tylko będą usprawniane funkcje poznawcze osoby niepełnosprawnej, ale również sprawność ruchowa. Oczywiście na bieżąco będą prowadzone też czynności pielęgnacyjne, pomoc w zakresie i wsparcie w zakresie czynności samoobsługowych, w zakresie poruszania się, w zakresie komunikowania się, jeżeli będzie potrzeba dokarmiania osoby niepełnosprawnej, tak żeby po prostu na bieżąco w takich czynnościach dnia codziennego miała wsparcie.
Na jakim etapie jest teraz nabór y, uczestników?
Rekrutacja uczestników ruszyła. Wnioski należy składać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Na podstawie wniosku będzie przeprowadzany wywiad środowiskowy, na podstawie którego będzie wydawana decyzja. Z tego co wiemy, pierwsze wnioski już wpłynęły. Kolejne, z tego co mi wiadomo, z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej są w drodze, więc praktycznie lada moment pierwsi uczestnicy będą mogli zamieszkać w naszej placówce.
A takie zapotrzebowanie rzeczywiście występuje? Dlaczego? Jak pani uważa?
Uważam, że osoby niepełnosprawne generalnie w większości one się otaczają wokół własnej rodziny, wokół najbliższych osób. Nie mają takiej integracji społecznej. One są generalnie bardziej może nie pozamykane w domach, ale tylko się poruszają w, w takim środowisku najbliższego otoczenia. Uważam, że taki pobyt w placówce nie tylko zintegruje między, os-, między sobą osoby niepełnosprawne, ale też naszym, naszym celem będzie integracja taka społeczna. Chciałabym zawrzeć współpracę tutaj z placówkami na terenie Rawy Mazowieckiej. Już nawet wstępnie rozmawiałam z panią dyrektor żłobka, z panią dyrektor warsztatów terapii zajęciowej. Będziemy chciały wspólnie tworzyć jakieś, czy to warsztaty świąteczne, czy jakieś spotkania integracyjne, tak żeby na bieżąco nasi mieszkańcy, nasi uczestnicy mogli integrować się i z innymi placówkami typowo zajmującymi się chociażby też niepełnosprawnością, ale również ogólnie z, z, ze społecznością lokalną tutaj, tak?